Zapraszamy do wysłuchania podcastu Siejmy soję, to się opłaca, czyli merytoryczny podcast o uprawie soi. Cykl podcastów Siejmy soję, to się opłaca sfinansowano z Funduszu Promocji Roślin Oleistych.
Zbiór i przechowywanie. Rozmowę prowadzi Katarzyna Szulc, Wiadomości Rolnicze Polska. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Moim gościem jest doktor habilitowana Agnieszka Faligowska, pani profesor Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu z Katedry Agronomii, ekspert od uprawy soi i innych gatunków strączkowych.
Dzień dobry.
Dzisiaj chciałam zapytać o zbiór i przechowywanie soi. I może od samego początku, właściwie od końca. Kiedy soja jest gotowa do zbioru i jak to możemy sprawdzić? Co nas informuje, że jest czas na soję?
Powinniśmy tutaj zwrócić uwagę właśnie, jaką mamy odmianę, czyli uważa się, że te odmiany wczesne mogą być zbierane na początku września.
Ale czy mamy jakieś takie wskazówki organoleptyczne? W przypadku rzepaku sprawdzamy zgięcie łuszczyn, czy z okres już pękania, dojrzewania nasion.
Tak, oczywiście.
Jak sprawdzić to wchodząc na pole w soi?
Tutaj przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę na to, że soja dojrzewająca traci liście i na pewno następuje zaschnięcie tej rośliny. Strąki przybierają taki kolor brązowy i cechą charakterystyczną jest to, że zrywając taki strąk i potrząsając nim, usłyszymy takie grzechotanie tych suchych nasionek w strąku.
Jak już wiemy, że soja szeleści, mamy te ciemne strąki, jest gotowa do zbioru. Ale troszkę wcześniej, cofając się, kiedy ta soja jeszcze jest na plantacji, czy w jakiś sposób powinniśmy przygotować plantację do zbioru, wykonać jakieś szczególne zabiegi przed zbiorem?
Przede wszystkim tutaj też jest istotne, w jakiej rozstawie rzędów mamy tą soję. Na pewno gęsty siew spowoduje, że przewiewność łanu będzie trudniejsza i będzie mniej równomierne dojrzewanie.
A soja tak naprawdę ile czasu potrzebuje w naszych warunkach, żeby dojrzeć? I co na przykład jeśli jesień będzie, nie wiem, szybka, zimna, rośliny nie dojrzeją, jak możemy zminimalizować to ryzyko? Czy w ogóle jakiś sposób jest na to?
Generalnie okres wegetacji soi to jest mniej więcej 120-130 dni i tutaj musimy przede wszystkim od samego początku dobrać tą odpowiednią odmianę, czyli te odmiany wczesne zbieramy gdzieś na początku września, następnie mamy te odmiany średnio wczesne, których przedział jest do zbioru około 10 września do właściwie 14, a później to już zbierane są te odmiany średnio późne i późne.
Czyli tak naprawdę zadziałać możemy tylko i wyłącznie poprzez odpowiednie planowanie i dobór odmian do siewu, żeby te odmiany w zależności od stanowiska nie były po prostu nietrafione terminowo zbyt późne, żeby ta soja zdążyła nam dojrzeć na polu.
Tak, ryzykowne jest właśnie te przeciąganie tego zbioru, gdzie właściwie w październiku no to jest trudno o to, ażeby była jednak pogoda sprzyjająca zbiorowi.
Wiemy też, że soja w sposób naturalny, takie są jej uwarunkowania genetyczne, że ma nisko osadzony pierwszy strąk i to są te strąki najbardziej wartościowe, z największą ilością dużych nasion, ciężkich nasion. Jak możemy zminimalizować tutaj ryzyko, żeby te strąki nie tracić podczas zbioru, na co musimy zwrócić uwagę?
Oczywiście tu musimy zwrócić do samego początku. O tym już wspominaliśmy poprzednio, że pole musi być w odpowiedni sposób przygotowane, a więc musi być wyrównane, nie może być chociażby kamieni na takim polu. To jest początek.
A jeśli chodzi o kombajn, bo tutaj o przygotowaniu pola była mowa, natomiast czy są jakieś wytyczne, na które zwrócić uwagę przy ustawieniu kombajnu?
Do zbioru właściwie nie musi być jakiś kombajn specjalistyczny, natomiast może być oczywiście wykorzystywany kombajn zbożowy. Z tym, że uważa się, że tak praktyka podpowiada tutaj najlepszy jest jednak kombajn z headerem typu flex. Header typu flex jest bardzo odpowiedni do tego typu uprawy, dlatego że jest on bardzo elastyczny. Dzięki temu on przemieszcza się bardzo nisko i wówczas nie ma strat właśnie tych najbardziej cennych, najniżej położonych strąków, bądź też te straty są mniejsze. Nie tylko kwestia wyrównania pola jest istotna, ale także jaką odmianę mamy. Należy zwrócić uwagę przy opisie odmian. Jest często podane, na jakiej wysokości jest zawiązywany pierwszy strąk. I oczywiście im wyżej jest ten pierwszy strąk, tym będziemy mieli mniej strat przy zbiorze.
I jeszcze prędkość jego prowadzenia, bo to chyba też jest istotne, że nie powinniśmy za szybko jechać tym kombajnem, żeby nie gubić po prostu tych strąków.
Tak, oczywiście tutaj powinien być ta prędkość dostosowana obrotu bębna. Powinniśmy mieć także odpowiednią prędkość obrotu motowideł. Powinna ona być dostosowana do prędkości pojazdu. Natomiast obroty bębna powinny być jak najniższe, 400 do 600, bo też jest istotne, żeby te nasze nasiona nie były pouszkadzane. Powinna być też odpowiednio dostosowana szczelina klepiska do wielkości nasion. I tutaj te uszkodzenie nasion może się niestety zdarzyć nam na kilku etapach. Jeżeli będziemy nasiona w ogóle zbierać poniżej wilgotności tych 13-12%, to praktycznie tu jesteśmy narażeni na największe szkody, bo po prostu nasiona będą nam pękać i się rozpadać. Także tutaj nie możemy poniżej tej wilgotności zbierać w ogóle nasion.
Czyli musimy zwrócić uwagę z jednej strony na to, żeby nasiona też nie były zbyt wilgotne, bo wtedy jest problem z ewentualnymi grzybami, które nam się będą namnażać i obniży nam się zdolność kiełkowania. Trudności są z przechowywaniem, bo ten okres przechowywania się skraca, trudności ze sprzedażą, ale z drugiej strony też zbyt suche nasiona, no to z kolei pękanie i właściwie też strata nasion.
Tak, Oczywiście i tutaj niewątpliwie wszelkie uszkodzenia tej okrywy mają ogromny wpływ właśnie na jakość tych nasion, bo wiadomo, że na skutek tych pęknięć następuje obniżenie jakości poprzez dostanie się do środka powietrza, następują różnego rodzaju przemiany, które doprowadzają do chociażby pogorszenia jakości tłuszczu, a także jest nasiono otwarte na działanie właśnie takich czynników biotycznych. Następne uszkodzenia mogą wystąpić podczas stosowania różnego rodzaju przenośników nasion, czyli najlepiej jakby to były taśmowe. Ten ślimakowy jest tutaj najmniej zalecany. Może właśnie dojść do tych uszkodzeń. Później też wysokość spadku ziarna, no i później już też na jakość tego ziarna niewątpliwie mają warunki dosuszania, jeżeli musimy to wykonać.
Zakładając, że udało nam się zebrać nasiona z pola, jeśli chodzi o skup, to jakie parametry są brane pod uwagę?
No niewątpliwie tu jest istotna zawartość białka, tłuszczu, ilość zanieczyszczeń w tym materiale, w tych nasionach, w związku z czym zawartość białka powinna być od 30%, oleju od 18%, zanieczyszczenia do 2% i oprócz tego ważna jest wilgotność. Te nasiona powinna mieć wilgotność około 13%.
Wracając do białka, o którym pani mówiła, że tutaj skupy biorą też to pod uwagę, czy my jesteśmy w stanie wpłynąć jakoś na zawartość białka w nasionach? Co tak naprawdę o tym decyduje?
O zawartości białka w nasionach w dużej mierze decyduje oczywiście sam azot od samego początku, czyli przede wszystkim właśnie podanie soi nitraginy, żeby zawiązała się symbioza, żeby były brodawki. Aktywne brodawki w przekroju mają kolor taki czerwonawy, taki różowawy, to wtedy wiemy, że ta symbioza się odbywa.
Jak prawidłowo przechować soję, aby nasiona nie traciły na jakości? Czy zagrażają im też mikotoksyny, inne zagrożenia, które występują w magazynach? Na co musimy tutaj zwrócić uwagę, jeśli chodzi o przechowywanie?
Przede wszystkim, po pierwsze, soja powinna być zbierana przy odpowiedniej wilgotności.
To znaczy?
Można przystąpić do zbioru, jeśli jest to wilgotność 16%.
Czy to nie wymaga dosuszania, taka wilgotność nasion?
Tak, oczywiście przechowywane nasiona powinny mieć wilgotność 13%, to by było dobrze. Natomiast jeżeli właśnie przystąpimy do tego zbioru przy wilgotności 16%, musimy dosuszać.
Z taką sytuacją wilgotnych nasion mieliśmy już do czynienia, może nie w tym sezonie, ale wcześniejszym. I pytanie, co z takimi nasionami wilgotnymi, jeżeli nie chcemy ich dosuszać, albo to są dodatkowe koszty, czy jest możliwość zbycia takich nasion, które mają więcej niż 13%?
Tak, zdarzają się, powiem tak, wyjątki, że są firmy, które takie nasiona skupują, które mają wyższą tą wilgotność. Natomiast większość jednak preferuje te nasiona o wilgotności 13%.
Jak takie wilgotne nasiona przechowywać?
To oczywiście się przekłada na to, jak długo możemy przechowywać. Oczywiście im wyższa wilgotność, no to tym krócej. W związku z czym tu możemy przechowywać do 3 miesięcy. Natomiast przy tej optymalnej wilgotności możemy nawet do roku przechowywać takie nasiona.
Jeśli chodzi o przechowywanie, to jakie warunki przechowywania są najlepsze dla nasion soi?
Oczywiście możemy przechowywać w silosach i to takie nasiona, które mają tą oczekiwaną wilgotność właśnie 13%. Natomiast oczywiście też możemy w przechowalniach płaskich przechowywać i taka optymalna temperatura to jest 5 do minus 5 stopni Celsjusza. Wilgotność powinna być 70%.
I przez jaki czas możemy przechowywać takie nasiona?
Tak jak już mówiłam, właściwie nasiona soi zwykle przechowywane są do 8 miesięcy, ale do roku też mogą być przechowywane, jeżeli są to warunki optymalne.
Zebraliśmy soję, nasiona mamy w magazynie, zmagazynowane w warunkach optymalnych. A co takiego po tej soi nam zostało, jeśli chodzi o glebę? Jakie stanowisko?
Gleba oczywiście została wzmocniona, bo wszyscy wiemy, że wszelkie bobowate mają bardzo korzystny wpływ, pozostawiają biomasę, resztki roślinne, które stanowią źródła substancji pokarmowej dla roślin następczych. Średnio uważa się, że plon po wprowadzeniu takiej rośliny bobowatej, soi, skutkuje wzrostem plonu rośliny następczej, czy to będzie zboże, czy rzepak, o około tony. Ale tutaj badania wskazują, że nie tylko roślina następcza skorzysta z tego rezerwuaru składników pokarmowych, ale także i dwie kolejne będące po niej. Oczywiście wzrost plonu nie będzie już taki imponujący, ale każdy z tych członów zmianowania będzie korzystał z tego i te plony mogą wzrosnąć jeszcze w tym stanowisku do pół tony z hektara.
Czyli reasumując, w pierwszym roku po soi roślina następna w przypadku rzepaku może być to wzrost około tony, a w kolejnych 2 latach do pół tony więcej jeszcze możemy liczyć na wyższy plon w uprawach kolejnych.
Tak, uważa się generalnie, że dzięki zastosowaniu tej grupy roślin w podozmianie można zrezygnować nawet, zaoszczędzić na stosowaniu nawozów azotowych i ograniczyć dawkę o 20-30%.
Soja zostawia po sobie stanowisko bogate w składniki pokarmowe. Na jaki zastrzyk, w cudzysłowie, jakich składników możemy liczyć w glebie?
Niewątpliwie oczywiście jest to azot i tutaj rozpiętość bywa różna, bo może być to 40-60. Trzeba wziąć pod uwagę to, że wiąże azot atmosferyczny i jednak dużą część tego azotu zabiera ze sobą w nasionach, ale też pozostawia dla rośliny następczej tego azotu i właśnie są to takie ilości w czystym składniku 40-60 kg. Oprócz tego na pewno zostawi nam fosfor, na pewno zostawi nam potas, magnez, później już takie niewielkie ilości, ale także są mangan, molibden też pozostaje.
Zatem powinniśmy soję włączyć tak naprawdę do naszego płodozmianu i każda roślina strączkowa, inaczej bobowata, jest cennym elementem naszego płodozmianu i powinniśmy takie gatunki wprowadzać.
Jak najbardziej.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję Państwu, do usłyszenia następnym razem.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Cykl podcastów Siejmy soję, to się opłaca sfinansowano z Funduszu Promocji Roślin Oleistych.